Cześć, z tej strony gnomek kropka pl w kolejnym odcinku Let's Play as Company of Heroes. Od razu na wstępie chciałbym przeprosić za mój głos. Byłem wczoraj na juwenaliach i <laughs> no, pobawiłem się dosyć, dosyć mocno. Ktoś się pytał o ustawienia, jakich używam. Tutaj są dokładnie wszystkie. Tryb rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset, który jest najbliższy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. W takim jest najlepiej nagrywać, bo jest najbliższy właśnie temu. Kontynuujemy kampanię.
seven hundred men died that morning on that, uh, tiny strip of sand. Another fifteen hundred wounded, three hundred missing, dragged under the waves. Pearson, Williams, Krasinski. All good men. By sunset, over a hundred fifty-six thousand men had come ashore. The invasion had begun. Or, as my C O used to say, hell opened its gates. The night before, the largest airborne operation in history dropped three divisions of paratroopers behind enemy lines. And their objective was to seize major roadways and prevent a counterattack that could jeopardize the entire invasion. Success on D-Day depended entirely on these men.
Wybaczcie, jeśli było widoczne klatkowanie podczas e, filmiku. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Powinno chodzić wszystko dobrze. Um, I zaraz się załaduje. Ok, witam ponownie. Już się załadowało. Przechodzimy do gry. Droga Wir, Wil, Centcom the Mount.
Hans, dein Fressen ist unter aller Kanone. Werd diesen Fraß nicht essen. Du bist deine Mutter, Arschloch. Koch doch dein eigenes Fressen.
<laughs> I tak zginiecie.
Wzywamy Batmana! <laughs> Batman! Okej, więc mam na sam, na samym początku prawdopodobnie mały oddział, gdzie będziemy musieli gdzieś przejść. Mi się to wydaje przynajmniej. Efekty wody, wody bardzo ładne, trzeba zauważyć. E, pomimo tego, że to jest, jak znowu wspominam, gra strategiczna, występuje w niej falowanie.
Thunder! Flash! Is this everyone?
Oczywiście debilne nazwy <laughs> jednostek.
For now, we're scattered on the hill.
Uuu. Ojej. Ojej. Rząd zapłaci, nie martwcie się.
We have to silence that anti-aircraft gun. Let's move out.
Dobry pomysł. Okej, czyli mamy oddział sześciu. Nie, siedmiu.
That gun is well defended.
Czyli dwa oddziały lotnicze.
Williams, flank from the right. We'll take the middle.
E, mamy do umiejętności rzut granatem.
Use grenades when you can. Let's move out.
E, motywacja. Drużyny zmotywowane są mniej podatne na efekty ognia zaporowego i przez pewien czas poruszają się szybciej. I ładunek wybuchowy. E, mamy uciszyć, mamy to z... To taka jest specjalna mapka taktyczna. Dzięki niej widzimy wszystko, co mamy, gdzie, jak wykonać i możemy operować to w lepszy odrobinę sposób.
Move it. Move it, airborne. Watch for Jerry.
Ok, jak zrobić, żeby...
Airborne, let's move. Watch your spacing. Displace.
Okej.
Watch for Jerry.
Przemieśćmy ich na początek tutaj. Nie, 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 nie strzelajcie, proszę. O, for fuck's sake. No zajebiście, no kurde. Debile. Czwarty oddział. Wy tutaj. Walniemy im tą granatę. Tych panów damy tutaj. Czemu oni muszą tak blisko podejść, żeby rzucić granata jednego?
Enemy unit down.
Okej. Okay. Niemcy są teraz ostrzeliwani. I tym rzucimy jeszcze granatę jednego. O, no rzucaj. A, w sumie nieważne. Okej. Straciliśmy jednego człowieka.
Airborne reinforcements are on the way.
Więc damy mu reinforcement.
Enemy unit down.
Okej, spoko. Przejęte, przejęliśmy pierwsze działko przeciwlotnicze.
That's one less to worry about.
Teraz trzeba...
Let's get the hell out of here.
Yy, teraz musimy...
Bad news is, there are more of them in this area.
O, for fuck's sake.
We're gonna have to take them all on.
Airborne, now! Paratroopers.
Our objective is to secure this area.
Tylko jedno działko?
The Germans have anti-aircraft sites at these locations. We need to shut them down in order to open up these drop zones. Until a sector is clear of anti-aircraft guns, we won't be able to drop our troops there, and the drop zone will remain closed. In addition, capture these strategic points to secure additional resources.
Okej. Czaję. To wszystko? Dzięki. E, czyli musimy przejąć dwa punkty strategiczne.
Nice work, fine, man. Let's capture that point.
E, unieszkodliwić, mm, unieszkodliwić działka i przy tym e, też e, b, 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 dajcie mi chwilkę.
Move, move! Airborne, let's move. Watch for Jerry. Watch for Jerry.
I przy tym też e, desantować nasze jednostki. Okej. Czy mogę zrobić, żeby oni się poruszali jakoś ciszej? Hmm.
Infantry reserves en route.
Squad, got it.
Reinforcement proceeding.
Tutaj schowajcie się za tym. Nie ostrzeliwujcie. Chyba będziemy musieli im pomóc.
There's some of our boys holed up in that barn.
O kurde. Ile Niemców.
The Germans are shifting to counter our assault. Signal for a paradrop behind the Germans to flank.
Okej, gdzie są, gdzie są nasi? E, przejęliście to już? Nie, dobra. A wy w tym czasie podejdźcie po cichu.
Enemy unit down.
Dobra. Chodźcie. Szybko, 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 szybko.
Use the walls for cover!
Spieprzać. O! Dobra, trochę Niemców poszło.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Atakujcie. Dobra, punkt przejęty, chodźcie wy tutaj.
Steady. Watch for Jerry.
Gdzie to niby ja to mam postawić?
Confirmed.
Nie, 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 wychodźcie tutaj. Coś ciągle, ciągle, ciągle mi się zdaje, że zrobię coś źle. Okej, ale przekonam się już o tym w następnym odcinku. Tfu, odcinku. E, zapędziłem się zajebiście. E, przekonam się o tym w następnej części Let's Play z Company of Heroes. Do zobaczenia za chwilę.